Tak więc znajdujemy się na pokładzie Peugeota pięć tysięcy osiem, dwa litry Blue H D I, sto osiemdziesiąt koni, maksymalny moment obrotowy czterysta niutonometrów, wersja wyposażeniowa bardzo wysoka G T Line. Z takich ciekawych rzeczy, co mogę już tu o nim powiedzieć, to to, że samochody tego typu pojawiły się na rynku drugiej generacji pięć tysięcy osiem w roku dwa tysiące siedemnastym, a ten pochodzi z grudnia roku dwa tysiące osiemnastego. Kilka dni temu obchodził swoje drugie urodziny. Jego właściciel Waldek, któremu już tutaj dziękuję za użyczenie samochodu do testu, jeździ nim dwa lata. W tym czasie pokonał dystans czterdziestu sześciu tysięcy kilometrów bez żadnej awarii mechanicznej. Z takich ciekawych rzeczy można wspomnieć, że pewne perypetie na początku go spotkały, a mianowicie takie, że samochód jest wyposażony w dach panoramiczny, jak Państwo widzą, i w jednym narożniku ten dach przeciekał, ale z usterką bardzo szybko sobie serwis poradził na pierwszej reklamacji, więc miejmy nadzieję, że to tylko taka drobna choroba wieku dziecięcego. Jak Państwo widzą, pięć tysięcy osiem jest wyposażona w wirtualne zegary. Peugeot nazywa ten system iCockpit. Z takich ciekawych rzeczy to producent podaje średnie spalanie tej wersji dwulitrowej o mocy stu osiemdziesięciu koni na poziomie cztery przecinek dziewięć litra na oleju napędowego na sto kilometrów. Jak to zwykle w takich przypadkach bywa, właściciel mówi, że jest to nierealne do osiągnięcia. Jego najczęstsze wyniki oscylują w granicach siedem i pół, a nawet osiem litrów. I proszę spojrzeć, według komputera pokładowego średnie spalanie kształtuje się na poziomie siedem przecinek sześć litra na sto kilometrów. Wymiary naszego dzisiaj prezentowanego samochodu to cztery metry sześćdziesiąt cztery centymetry długości i powiem Państwu, że tak optycznie, wizualnie na niego patrząc, to jest on znacznie większy niż te suche dane katalogowe. No ale cztery sześćdziesiąt cztery tak to jest i tak musimy przyjąć. Samochód, mówię, wydaje się znacznie większy. Jego szerokość to metr osiemdziesiąt cztery, masa własna to tysiąc pięćset czterdzieści kilogramów.
Pojemność bagażnika to siedemset osiemdziesiąt litrów. Oczywiście w konfiguracji pięcioosobowej, wtedy szósty i siódmy fotel, który jest tutaj standardem, musi być schowany pod podłogą. Także jak widzicie, cały czas kręcimy, a że pogoda nam nie sprzyja, jest mokro, dzisiaj strasznie, samochód brudny, więc szybkie mycie i kręcimy dalej. Co ciekawego jeszcze w wersji G T Line. Tak jak Państwo widzą, spłaszczona na dole kierownica, sygnowana logo G T, notabene skórzana, bardzo dobrze leżąca w dłoniach. Samochód ma dużo wygód na pokładzie, no jest bardzo bogato wyposażony. iCockpit duży, dotykowy, tutaj jak Państwo widzą tablet, oczywiście dwustrefowy klimatronik. Takich dogodnień tu jest mnóstwo, bardzo ładnie wykonany. Tutaj piano black, jak Państwo widzą, które może nie jest najlepsze w utrzymaniu, ale, ale ładnie się prezentuje. Tutaj chromowane wstawki. Kokpit nie trzeszczy, jest bardzo stabilny, sztywny, z przyzwoitych materiałów wykonanych. Oczywiście to nie jest poziom Q siedem, no nie tędy droga. To jest auto znacznie niżej pozycjonowane, znacznie mniej prestiżowego producenta, ale całość wykonana dobrze. Tu taka piękna wstawka z materiału szarego, oczywiście chromowana listwa. To wszystko razem ładnie się komponuje. Dobre wykonanie, dobre materiały, myślę całkiem, całkiem fajnie. Co mogę powiedzieć po pierwszych kilkunastu kilometrach przejechanych tym samochodem? No powiem, że jedzie się nim bardzo wygodnie, bardzo wygodnie się nim siedzi. Pozycja za kierownicą w porządku. Należy się mu tutaj mały minus za ten szeroki, ładny tunel środkowy, ale jednak bardzo szeroki i troszkę tu wadzę prawą nogą. Nie jest to może uciążliwe jadąc nim kilkanaście kilometrów, ale gdyby tak pokonać nim trasę nad morze czy gdzieś tam za granicę, sądzę, że ta uciążliwość mogłaby się tu okazać dosyć duża. Często toczą się dywagacje, czy ten samochód to jest S U V, czy to jest van. No, poprzednia generacja pięć tysięcy osiem była uważana za vana, a trzy tysiące osiem za S U V-a. Tutaj różnie. Niektórzy stosując chwyty marketingowe mówią, że to jest S U V, bo wiadomo, S U V-y bardziej popularne. Inni mówią, że to jest van. Myślę, że nie ma to jakiegoś przesadnego, wielkiego znaczenia. Niech to będzie dla tych, co chcą van, dla tych, co chcą S U V. Ja powiem, że to auto jest mega przestronne, ma zwiększony prześwit. Prześwit jego to dwadzieścia jeden centymetrów, co mogłoby sugerować, że jest S U V-em. Natomiast wszyscy ci, którzy chcieliby tym samochodem zjechać z asfaltu gdzieś powiedzmy na bezdroża, no to nie bardzo może im się to udać, bo samochód ma tylko i wyłącznie napęd na przednią oś. Jeżeli chodzi o pracę skrzyni, to jak na razie żadnych zastrzeżeń. Przypominam, ośmiobiegowy klasyczny hydraulik, czyli hydrokinetyczna skrzynia biegów. Wyczuwa intencje kierowcy, bardzo dobrze reaguje na kickdown, zrzuci sobie wtedy nawet o dwa trzy przełożenia. Płynnie zmienia, bez szarpnięć, przy dojeżdżaniu do skrzyżowań, gwałtownym hamowaniu zbijanie także idzie w sposób płynny, także jak na razie nie ma się kompletnie do czego przypiąć. Na pokładzie mnóstwo miejsca na gadżety. Tu jak Państwo widzą taki duży, zamykany schowek. Przed pasażerem klasyczny schowek też tutaj, no może niezbyt duży, ale jest średniej wielkości. Tutaj taka półeczka jeszcze przed joystickiem zmiany biegów. Duże boczne kieszenie w drzwiach, co ciekawe nawet podświetlane w tej wersji, także mnóstwo gadżetów można sobie spokojnie tutaj poukładać, wnętrze sobie po swojemu zaplanować.
I aktualnie, jak Państwo widzą, podróżujemy sobie z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, teren niezabudowany. Samochód na siódmym biegu jedzie, prędkość obrotowa oscyluje w granicach tysiąc sześćset obrotów na minutę na siódemce, także myślę, że obroty niziutkie, spalanie również powinno być niskie i całkiem akceptowalny przy tej prędkości poziom hałasu wewnątrz. Jak Państwo widzą, cały czas kręcimy, sobota intensywnej jazdy, zaświecił nam komornik na desce rozdzielczej, więc musieliśmy zjechać, dotankować i jazda. I to, co lubimy robić najbardziej, wjeżdżamy na eskę, więc skrzynia na sport, pedał w podłogę i ogień. I proszę, niech Państwo spojrzą, mimo dużych gabarytów, sporej masy, po małej chwili sto dwadzieścia na liczniku. Szybciej jechać nie możemy, bo jak wiadomo, droga szybkiego ruchu, limit sto dwadzieścia. Także powiem Państwu, że sto dwadzieścia na godzinę ten samochód się prowadzi bardzo, bardzo fajnie. W ogóle nie czuć, że jedziemy wysokim samochodem o wysokim pudełkowatym nadwoziu. Prowadzi się pewnie, szumy wiatru w pełni akceptowalne. Oczywiście wszyscy asystenci zapięci, gdy tylko dojadę do linii, o, od razu mnie korygują. Całkiem, całkiem przyjemna jazda. Zrobimy jeszcze jeden kickdown, bo tamten był na trybie sportowym i powiem, że samochód był bardzo wyrywny. Subiektywnie jakby był mocniejszy niż sto osiemdziesiąt koni. Teraz zrobimy kickdown na normalnym drive'ie, proszę bardzo. No i po małej chwili mamy sto dwadzieścia na liczniku. To znaczy zrobił to całkiem nieźle, ale skrzynia szybciej zmieniała przełożenia na wyższe. Po prostu nie był tak wyrywny, ale do codziennej jazdy w zupełności takie przyspieszenia wystarczają. Nie trzeba w ogóle załączać trybu sport, który oczywiście tu jest i jak Państwo widzieli w poprzednim kickdownie, całkiem sprawnie rozpędza samochód. I tradycyjny rzut okiem na spód samochodu z kanału. Dwa lata, przypominam, czterdzieści sześć tysięcy kilometrów. Mocno zabudowany, jak Państwo widzą, dużo plastikowych obudów od spodu. Tu osłony termiczne, tłumik delikatny, rdzawy nalot, nic poza tym. Na podwoziu żadnej najmniejszej korozji, no ale przecież inaczej być nie może. Z przodu też jedna wielka osłona. Jednostkę napędową tutaj ledwo widać. Nie widać tu żadnych wycieków z tyłu. Spójrzmy jeszcze co z zawieszeniem. Jest ono jak na razie w pełni oryginalne, żadnych luzów na razie nie widać. I tradycyjnie rzućmy okiem pod maskę. dwa litry H D I, znana jednostka napędowa grupy P S A, ciesząca się wśród użytkowników bardzo dobrą opinią. Tutaj w najmocniejszej odmianie, to co mówiłem na początku, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, czterysta niutonometrów i sprawnie napędza ten samochód. Jak Państwo widzą, bagażnik prezentowanego wozu siedemset osiemdziesiąt litrów pojemności w takiej konfiguracji siedzeń jak teraz, więc dwa fotele, tak by można powiedzieć, rezerwowe, czy zapasowe, czy fotele awaryjne dla dzieci schowane w podłodze. Dość dziecinnie łatwo rozstawiane. Proszę bardzo, jeden I drugi. Po rozłożeniu foteli ta przestrzeń bagażowa niezbyt wielka, no ale jakąś tam jedną czy dwie walizeczki małe jeszcze można by włożyć. Z takich mankamentów to spójrzcie, ja mam metr osiemdziesiąt osiem i niestety pod klapę bagażnika nie wejdę, także trzeba tutaj uważać, żeby się nie uderzyć głową o klapę. I spójrzmy w wersji G T Line, jakie piękne fotele. Tutaj boki skóra, można powiedzieć, że fotele półskóra, ładne przeszycia, ładny materiał na środku. Jakbym powiedział, że jak aut, w aucie klasy wyższej. Tak samo wykończenie drzwi, ten ładny materiał, który był na desce rozdzielczej, tutaj taki twardy plastik, ale tu już ładne, skórzane, piękne przeszycie. Oczywiście sterowanie wszystkimi czterema szybami elektrycznie, duża kieszeń, to co mówiłem, podświetlana, także tu bardzo ładnie wykonany ten samochód. Fotel ustawiony pode mnie, proszę bardzo, miejsca nad głową w zupełności, na szerokości ramion w zupełności, bardzo wygodnie się na tym fotelu siedzi. No i to co mówiłem, mały mankament, tutaj ten haczący tunel środkowy, haczę go po prostu kolanem. Poza tym miejsca nadmiar. W tym rzędzie trzy niezależne fotele, każdy z osobną regulacją, przed, ustawionym przednim pode mnie, tu miejsca w zupełności, aczkolwiek proszę spojrzeć, troszkę kolanami wadzę o ten fotelik. Może jestem, nie wiem, trochę za wysoki albo nieforemny, metr osiemdziesiąt osiem, muszę mieć nogi na boku i w takiej konfiguracji środkowy pasażer miałby ciasno. Nieco mniejsi ode mnie, myślę, że tu się zmieszczą swobodnie. Miejsca nad głową niestety niezbyt wiele. Dach panorama, więc zabiera trochę centymetrów. Dla mnie tutaj jest miejsca w drugim rzędzie w tej sytuacji nad głową za mało. Do trzeciego rzędu niezbyt łatwe, ale bym powiedział, że miejsca nad głowami w trzecim rzędzie jest więcej dla mnie niż w drugim. Trochę dziwna sytuacja, no ale tak to jakoś w tym samochodzie jest. Jak sobie próbuję cofnąć trzeci fotel i go złożyć, no to niestety jest tu miejsce tylko dla pasażera o bardzo krótkich nogach. Dla mnie jest tutaj na nogi zdecydowanie za ciasno. Można by powiedzieć, że na szerokości ramion sam raz, nad głową lepiej niż w drugim rzędzie, co się rzadko w tego typu samochodach zdarza, ale no, brak miejsca na nogi. No i tak nasz testowy dzionek pomału dobiegł końca. Czas by było ten samochód podsumować. Powiem, jak na tą półkę cenową to bardzo dobry samochód. Bardzo dobrze się nim jedzie, bardzo dobrze się go prowadzi. Jak na sto osiemdziesiąt koni to subiektywnie można powiedzieć, że jest on mocniejszy przy tej masie i gabarytach. Pewny w prowadzeniu, bardzo dobrze działających układach wspomagających. Irytuje tylko start-stop, ale po każdym rozruchu go wyłączam, bo wiecie, że nie cierpię start-stopu. Co mnie troszkę zdziwiło, to zdziwiło mnie to miejsce w drugim rzędzie, gdzie trochę ciasno na kolana ze względu na ten stolik. No niestety dla mnie ciasno ze względu na głowę, tam ten panoramiczny dach mi to przeszkadzało, no ale dzieciom to nie przeszkadza. Te dwa miejsca w trzecim rzędzie to tak można tylko awaryjnie traktować, ale są i to ważne. Bagażnik poza tym przepastny. Za wielu mankamentów nie widzę, może troszkę tu jeszcze to kolano przeszkadza, ten tunel gdzieś tam tym kolanem haczę, ale dla mnie bardzo, bardzo pozytywny samochód.
Państwu go polecam. Troszkę większe zużycie paliwa, jak, jak podaje producent, ale przecież to jest norma w każdym naszym odcinku, tak to wychodzi. Producenci z tymi zużyciami paliwa to tak sobie średnio radzą w tych katalogach. Także co, Waldkowi jeszcze raz bardzo dziękuję za użyczenie tego wspaniałego samochodu. Państwu dziękuję za uwagę, a ponieważ mamy nowy rok, to życzę wszystkim do siego roku przede wszystkim bardzo dużo zdrowia i do następnego, cześć. No i firmie Auto Dudkiewicz, obym zapomniał prawie, tradycyjne podziękowania za użyczenie stanowiska diagnostycznego.